Siódmy dzień powitał nas pochmurnym i deszczowym porankiem. Niestety prognozy pogody wskazują, że cały dzień będzie pochmurny i deszczowy, dlatego teraz, korzystając z małego okienka pogodowego, niezwłocznie ruszamy na siódmy etap. Przed nami 73 km do Regensburga. Póki co pogoda się utrzymuje. Mimo ciemnych chmur deszcz z nich nie pada. Temperatura jest też komfortowa, 19 stopni Celsjusza, więc jedzie się na razie bardzo dobrze, oby tak było dalej. Po drodze zatrzymujemy się, aby obejrzeć kolejne ruiny z czasów rzymskich. Co prawda nie wszyscy dowierzają nam, że na terenie Niemiec są rzymskie pozostałości, ale jednak my takie napotykamy. Odkryte w tym miejscu ruiny są dosyć rozległe. W istocie był to rzymski fort Abusina wraz z murami obronnymi, bramami także chronionymi, a w środku z ratuszem, koszarami, a nawet cmentarzem. Skończyła się nawierzchnia asfaltowa, a także te chwalone przeze mnie szutry. I zaczęła się polna droga, o której można wiele powiedzieć, ale na pewno nie to, że jest równa i bez dziur. Niestety jakby na gruntowej ścieżce było mało atrakcji, dopadł nas deszcz.
Deszcz na szczęście okazał się krótkotrwały, natomiast ścieżka nadal fatalna, choć walorów widokowych nie można jej odmówić. Udało się dojechać do wioski, chociaż w tym miejscu widać, dokąd sięgała woda podczas opadów, które miały miejsce tutaj kilkanaście dni temu. Niestety ledwo pomyśleliśmy o zdjęciu kurtek, zaczęło padać ponownie. Po około 20 minutach deszcz przynajmniej chwilowo przestał padać, więc postanowiliśmy wyruszyć w dalszą trasę. Klasztor w Weltenburgu to miejsce nieco bardziej gwarne i tłoczne w porównaniu do atrakcji, które odwiedziliśmy wcześniej. Być może jest tak dlatego, że znajduje się tutaj najstarszy i co ważne działający browar klasztorny na świecie. Musimy się trochę teraz spiąć, ponieważ czeka nas najdłuższy i najbardziej wymagający podjazd w czasie dzisiejszego etapu. A dodatkowo ścigają nas deszczowe chmury, więc jest motywacja do pedałowania.
Bo nie mam pewności, że to koniec.
W międzyczasie zaczął padać deszcz, ale ponieważ jedziemy pod gęstą koroną drzew, to jakoś nam mocno nie doskwiera. Co prawda tutaj po lewej widzimy wiatę, ale w obawie przed niemiłosiernie tnącymi komarami chyba jednak pojedziemy dalej. Powoli wyjeżdżamy z lasu, ale niestety deszcz nie odpuszcza, więc postanowiliśmy poczekać jeszcze chwilę pod drzewami, mając nadzieję, że ten deszcz okaże się równie przejściowy jak wszystkie poprzednie. Ponieważ deszcz nie odpuszcza, więc żarty się skończyły i wyjmujemy już poważny sprzęt przeciwdeszczowy. Tutejsze nawierzchnie szutrowe, gdy są suche, są całkiem wygodne do jazdy. Natomiast gdy spadnie deszcz i rozmiękną, stają się grząskim, śliskim i brudnym koszmarem.
Po kilkunastokilometrowej walce z ciężkimi szutrami postanowiliśmy jednak zboczyć z trasy i wjechać na asfalt, ponieważ dłużej baliśmy się jechać po tych szutrach, robiły się dla nas zbyt już niebezpieczne. Przed samym Regensburgiem przestał padać deszcz, ale już jesteśmy tak przemoczeni, znużeni, zmęczeni, że nawet nie chce nam się zdejmować kurtek. Postanowiliśmy już dojechać na miejsce. O dzisiejszym odcinku trudno cokolwiek powiedzieć, oprócz tego, że był ogromnie męczący i to nie dlatego, że należał do jednego z najdłuższych etapów naszej tegorocznej trasy, ale głównie ze względu na pogodę, a jeszcze bardziej ze względu na szutrową nawierzchnię, która była rozmokła i bardzo brudziła, więc jesteśmy brudni, zmęczeni, przemoczeni i marzymy tylko, żeby pójść pod prysznic i wysuszyć się.